Oto dwa póki co puste słoiki XXL, którym za chwilę nadamy ich unikatowe kształty, w których razem z Natalią będziemy musieli najpierw kupić, a potem zjeść rzeczy z tych oto 11 kategorii. To oznacza, że w dzisiejszym odcinku każdy sam decyduje, jakie rzeczy kupi i wsadzi do swojego słoika, ale żeby było w miarę sprawiedliwie, to poza tym, że te rzeczy no, będą musiały być w naszym kształcie, to dodatkowo cały słoik musi mieć minimum 2000 kilokalorii. W takim razie, Natalia, kształt, w którym będziesz musiała jeść dzisiaj rzeczy, to okrągły.
Wydaje mi się, że prostokąt byłby łatwiejszy, ale okrąg też jest mega spoko.
Nie, ale wydaje mi się, że okrąg jest chyba najłatwiejszy. Ja pewnie dostanę jakiś nieregularny, znając życie. Ale uwaga, sprawdźmy, zakręciłem już kołem i mój kształt to trójkątny. No nie jest najgorzej, ale będę miał chyba trudniej niż Natalia. Bo właśnie, Natalia, pamiętaj, że osoba, która jako pierwsza kupi wszystkie swoje kategorie, wróci z nimi do domu i wsadzi je do słoika, to po 30 minutach może zaczynać jeść, nawet jak druga osoba jeszcze nie wróci.
Musimy robić mega szybkie i przemyślane zakupy.
Nie wiem, czy da się robić szybkie i przemyślane, czy to idzie ze sobą w parze, ale życzę powodzenia, chociaż nie wiem, czy bardziej sobie nie powinienem tego życzyć.
Swoje dzisiejsze poszukiwania rozpocznę od kategorii coś z airfryera. Z racji tego, że i tak później będę musiała podgrzać tą rzecz w airfryerze, no to nie ma znaczenia, czy ta rzecz wystygnie, czy się roztopi, czy cokolwiek innego się z nią stanie. I właśnie, na stronie Burger Kinga udało mi się znaleźć chyba idealną rzecz, bo jak widzicie, są to takie chicken popsy. One są takie małe i oczywiście są okrągłe, więc jedziemy do Burger Kinga je kupić.
Dobra, widzowie, wyszedłem z domu przed Natalią, więc póki co mam nad nią przewagę czasową i na początku pojedziemy sobie kupić coś z piekarni. To jest właśnie jedna z 11 kategorii. Znamy miejsce, gdzie są obok siebie dwie piekarnie i zacznę od nich, bo jest aktualnie godzina 13:51, więc no rzeczy w piekarniach o tej godzinie powoli już się kończą, a chciałbym kupić takie trójkątne ciastko z jabłkami. Nie wiem, czy kiedykolwiek coś takiego jedliście, nie wiem w sumie, czy ja sam kiedykolwiek to jadłem, ale to jest jedyna trójkątna rzecz, jaka przychodzi mi do głowy z piekarni, więc jedziemy tam i zobaczymy, czy w tych dwóch piekarniach, które mam w głowie, uda się takie trójkątne ciastko kupić. Jednego takiego rożka wiśniowego trójkątnego bym prosił, dobrze? No dobra, widzowie, pierwsza trójkątna rzecz w dzisiejszym odcinku kupiona. Jak widzicie, kupiłem jakiegoś rożka wiśniowego? Z drugiej strony wygląda on tak, no umówmy się, no jest ewidentnie trójkątny. I w tego typu piekarniach są specjalne segregatory, w których da się sprawdzić wartości odżywcze. No ja o to poprosiłem i okazało się, że taki rożek wiśniowy ma 303 kilokalorii w 100 gramach. Dobra, a ile waży on? Ten jeden? Zapytałem też, ile waży taki jeden rożek, żeby wiedzieć, ile dokładnie on ma kalorii. Pani powiedziała, że 24 gramy.
24 gramy.
Oznacza to, że pierwsza rzecz z mojej listy ma tylko 72 kilokalorie. I z jednej strony super, bo bardzo szybko dam radę to zjeść, ale z drugiej strony, no mój słoik cały musi mieć 2000 kilokalorii minimum, więc jakieś większe rzeczy trójkątne też będziemy musieli wziąć. Ale właśnie, stoję w tym momencie przed Biedronką, której drzwi ewakuacyjne widzicie tutaj i pójdę do niej, dlatego że tam powinna być trójkątna rzecz z kategorii pieczywo. Ajajaj, jestem w Biedronce, ale niestety w tej akurat Nie ma bułki, której szukam, więc będę musiał skoczyć do jakiejś innej. Ale wśród naszych kategorii jest coś takiego jak słona przekąska i z racji tego, że w tej Biedrze są, jak widzicie, serowe Doritosy, to wezmę je i tę kategorię będę miał już zaliczoną. Przyszedłem jeszcze na słodycze, żeby zobaczyć, czy jest tutaj może jakaś trójkątna słodka przekąska, bo taką kategorię też mamy, ale chyba niestety, no, będzie z tym problem. Mamy też kategorię coś z lodówki i tutaj mam, jak widzicie, idealną, ale chyba trochę za dużą rzecz. Jest to taki trójkątny ser, ale nie, on jest zbyt gruby, muszę znaleźć jakiś mniejszy.
No dobra, dojechałam już na miejsce i idę zamówić moje chicken popsy. Do wyboru, z tego co widzę, mamy trzy rozmiary chicken popsów. Najmniejsze kosztują 7,99, a największe 19,99. Za te podziękujemy, oczywiście bierzemy najmniejsze.
Dobra, w Biedrze ostatecznie kupiłem póki co tylko Doritosy, więc na razie dwie kategorie za mną, ale idę jeszcze do Dealza, który jest obok, bo może tam uda się znaleźć coś trójkątnego. Jestem w Dealzie i tutaj, jak widzicie, znalazłem Toblerone, które będzie idealne jako słodka przekąska, więc to biorę na bank, ale rozejrzę się, czy nie ma czegoś jeszcze do jakiejś innej kategorii.
Okej, wróciłam już do samochodu, odebrałam moje zamówienie. Jest to pierwsza z 11 rzeczy, które musimy kupić i szczerze nie idziemy najlepiej, więc przyspieszamy i pojedziemy teraz do Auchan, bo wydaje mi się, że tam uda nam się odhaczyć więcej kategorii za jednym zamachem.
Wróciłem już do samochodu, poza Toblerone nic innego trójkątnego, co by się nadawało, niestety nie znalazłem, ale w ogóle jestem w szoku, bo cała ta czekolada ma równo 100 gramów, czyli dokładnie 528 kilokalorii. To oznacza, że mój słoik po zakupie tych trzech rzeczy ma już 1080 kilokalorii. Jak tak dalej pójdzie, to te 2000, które są limitem, przekroczę zbyt mocno, więc będę starał się teraz brać trochę mniej kaloryczne rzeczy, chociaż z drugiej strony tych trójkątnych rzeczy nie ma wcale tak dużo, żebym mógł sobie nagle wybierać, więc przyjmę taką taktykę, że będę chyba po prostu brał to, co będzie i liczył na to, że szybciej wrócę do domu i będę miał nad Natalią przewagę czasową. Ale dobra, ustawiłem już aplikację na Łasucha, czyli taki oldschoolowy sklep, który w sumie kiedyś wam już pokazywaliśmy i w którym mają tak naprawdę wszystkie rzeczy, które były w naszym dzieciństwie. W tym wydaje mi się jedną trójkątną rzecz, która będzie pasowała do kategorii na wagę, ale czy faktycznie ona będzie, to musimy pojechać i zobaczyć na miejscu.
Dojechałam już do Auchan, jestem na dziale ze słodyczami, dlatego że pierwsza rzecz, którą sobie tutaj znajdziemy, to słodka rzecz i już tutaj widzę fajnego kandydata. I jak widzicie, udało mi się znaleźć takiego oto tofinka, który jest okrągły, więc biorę jego. Muszę tylko sprawdzić, ile ma kilokalorii, bo w tych chicken popsach z Burger Kinga nie mogłam sprawdzić, bo nigdzie nie było informacji. A tutaj mamy 453 w 100 gramach, a to waży 40 gramów, więc nie jest źle. Kolejna kategoria to słona przekąska i chciałam wziąć bake rolls o smaku pizzy, ale niestety, jak widzicie, jest pusta półka, więc mam do wyboru albo pomidorowo-oliwkowe, albo czosnkowe. I wiecie co? Chyba wezmę te, żeby aż tak nie śmierdziało mi z buzi czosnkiem. Obliczyłam sobie właśnie, ile one mają kilokalorii i powiem wam, że jestem w lekkim szoku, bo taka paczuszka ma ich aż 654. Całkiem sporo, ale dzięki temu będę mogła brać już inne rzeczy mniej kaloryczne.
Po drodze do Łasucha stwierdziłem, że zajadę do kolejnej Biedronki, która jest obok i jak widzicie, opłacało się, bo są tutaj te trójkątne, wysokobiałkowe bułki. Biorę jedną i lecimy dalej.
Tym razem szukam czegoś z lodówki i powiem wam, że tutaj nie będzie najmniejszego problemu, bo wszędzie mamy okrągłe opakowania. Spójrzcie na przykład na ten serek. On jest oczywiście z góry okrągły, z dołu też jest okrągły, więc Mogę go wziąć, ale pytanie, czy mam na niego ochotę? Nie za bardzo. Chyba poszukam czegoś innego. Dobra, udało mi się znaleźć idealny produkt. Mini Monte i jeszcze z drażetkami. Nigdy czegoś takiego nie widziałam, nigdy czegoś takiego nie jadłam. Oczywiście opakowanie okrągłe, więc biorę to, bo dzięki temu będę miała naprawdę bardzo mało kilokalorii.
Bułka wysokobiałkowa, którą kupiłem i która waży 80 gramów, w 100 gramach ma 276 kilokalorii, więc wychodzi na to, że jedna bułka ma ich dokładnie 220.
Ale mi w Auchan dobrze idzie. Czwarta kategoria w tym sklepie, a piąta ogólnie w odcinku, to coś owocowego i jak możecie zauważyć, wzięłam mandarynkę. Jest ona idealnie okrągła, jest mała i mało kaloryczna, więc wrzucam ją do mojego koszyka i teraz idziemy poszukać czegoś na wagę. Wydaje mi się, że ze znalezieniem okrągłych cukierków nie będzie najmniejszego problemu, ale jedziemy sprawdzić. Jestem już na dziale z cukierkami i udało mi się znaleźć takie śnieżne kuleczki, które razem z Karolem w ogóle mieliśmy u nas w domu. Testowaliśmy je już, są bardzo dobre i wiecie co, chyba je wezmę. Co prawda nie ma ich za dużo, ale są to takie typowo okrągłe cukierki, więc biorę je, tylko wolałabym białe, bo one są z białą czekoladą, a no dużo ich nie ma. Udało mi się znaleźć opakowanie tych cukierków i jak możecie zauważyć, w 100 gramach produktu mamy 560 kilokalorii, więc muszę zważyć moje cukierki i przeliczyć, ile one będą miały. Do torebki zapakowałam 3 cukierki i okazało się, że ważą one tylko 44 gramy, czyli wychodzi na to, że nasze cukierki mają 246 kilokalorii.
Dojechałem w końcu do Łasucha, idziemy do środka i zobaczymy, czy będą na wagę trójkątne andruty. Dzień dobry. Czy andruty trójkątne na wagę takie macie może? To takie przekładane? Idealnie. Wafle krakowskie, dobra, jedną sztukę, jeden taki trójkącik, jak najmniejszy bym prosił. No i jest kolejna trójkątna rzecz kupiona, andruty, a właściwie wafle krakowskie, bo tak to się nazywa, były dostępne. No wziąłem tylko tyle, bo jedna sztuka mi wystarczy. Oczywiście na tym wafelku nie ma kilokalorii, więc w środku musiałem jakoś się dowiedzieć, ile to ma kilokalorii, ile waży i oto co było napisane na pudełku. 100 gramów, 490, dobra, i 35 waży. Zaokrąglając, taki trójkącik ma 172 kilokalorie. I teraz idziemy najpierw do dużego supermarketu, potem idziemy do galerii i mam nadzieję, że w tych dwóch ostatnich miejscach no kupię wszystkie brakujące rzeczy z pozostałych kategorii.
Dobra, odpaliłam sobie swoją listę, na której zapisuję produkty, które udało mi się kupić. Jak widzicie, mam już na niej 6 sztuk i stwierdziłam, że policzę, ile kilokalorii mają te rzeczy i jak dotąd mają 1265 plus chicken popsy, do których niestety wartości nie udało mi się znaleźć. Auchan spróbuję kupić jeszcze jedną rzecz z kategorii coś z zamrażalnika. Pomyślałam sobie od razu o lodach, tylko pytanie, czy uda mi się znaleźć jakiegoś okrągłego loda na patyku. Idziemy to sprawdzić, jestem już w sumie na dziale z lodami, więc za chwilę będzie wszystko wiadome. Dobra, pierwsza lodówka. Tutaj okrągłych lodów nie ma, są bardziej takie nieregularne, bym powiedziała. Lecimy dalej. Mamy tutaj jakieś Big Milki, one z kolei są prostokątne, więc też odpadają. Magnum też odpada, lecimy dalej. Tutaj z kolei są kaktusy i jakieś lody wyprodukowane dla Auchan, ale no typowo okrągłe one nie są, więc też niestety odpadają. Na dole udało mi się znaleźć okrągłe lody, ale niestety są one w dużym opakowaniu, więc takich wolałabym uniknąć i no idę poszukać jeszcze czegoś na patyku. Jeśli uda się znaleźć, to wezmę na patyku, a jeśli nie, to po prostu wezmę te olbrzymie. Kaktusy, lody ekipy.
Nie wierzę. Patrzcie, co tutaj jest. Lody Hot Wheelsa i lody Barbie. Czy one też są okrągłe? Tak, one też są okrągłe. Spójrzcie, jak one wyglądają. Dobra, biorę tego loda Barbie. On ma 192 kilokalorii w jednej sztuce, więc jest spoko.
Dojechałem już do Auchan i proszę bardzo, patrzcie, kogo my tutaj mamy. W sensie Natalii nie ma aktualnie w środku, ale skoro stoi nasze BMW, to znaczy, że jesteśmy w tym samym miejscu i co najważniejsze, nie wróciła jeszcze do domu, więc mamy sporo czasu.
Dobra, stanęłam sobie na chwilę, żeby sprawdzić, co z mojej listy zostało mi jeszcze do kupienia. I tak, mamy kategorię coś z fast fooda, ale na to już mam pewien pomysł, tylko będziemy musieli pojechać do Maczka, żeby go zrealizować. Mamy też kategorię na ciepło i tutaj też kupimy coś w Maczku. I została nam jeszcze kategoria coś z piekarni i pieczywo. Tak się składa, że w tym samym budynku jest odrębna piekarnia, więc za chwilę do niej pójdę i z kategorii coś z piekarni spróbuję kupić po prostu najzwyklejszego pączka. Mam nadzieję, że będzie, a jeśli nie, to może wezmę jakąś drożdżówkę. Z kolei przy kategorii pieczywo chciałabym kupić jakąś najzwyklejszą bułkę. Może być nawet kajzerka. Zobaczymy, co będzie do wyboru. Więc ja teraz idę z tym wszystkim do kasy i widzimy się już w samochodzie. Tam wam pokażę, co udało mi się kupić w piekarni.
W Auchan udało mi się znaleźć lody w kształcie rakiety, które, no jakby nie patrzeć, są trójkątne, więc biorę je na bank, bo one mają bardzo mało kalorii. Kolejna rzecz z mojej listy, którą biorę, to trójkątny ser turek naturalny, który waży 125 gramów, a w 100 gramach ma 288 kilokalorii, czyli wychodzi na to, że cały kawałek ma 360.
Miało być tak pięknie, ale niestety okazało się, że w piekarni za dużego wyboru już nie było. Stwierdziłam, że pojadę do innej, ale najpierw po drodze zajdziemy do Maczka, żeby kupić cheeseburgera na ciepło i makaronika jako coś z fast fooda.
Niestety nic więcej tutaj nie udało się kupić, więc po resztę kategorii jedziemy do galerii, w której mam nadzieję uda mi się kupić już wszystko, bo powiem wam, że patrząc na te rzeczy jestem tak głodny, że najchętniej zjadłbym to już teraz, ale no zanim to, to niestety muszę jeszcze najpierw wrócić z tym wszystkim do domu.
Odebrałam już moje zamówienie. Tutaj znajduje się makaronik o smaku malinowym, a tutaj znajduje się cheeseburger i powiem wam, że jak sobie analizuję te wszystkie moje rzeczy, to ten słoik będzie mega lightowy. Wydaje mi się, że zjem go w godzinę, ale czy tak będzie, to zaraz się przekonamy. Jadę jeszcze do piekarni i wracam do domku. Aktualnie mamy godzinę 15:41 i szczerze, wydaje mi się, że będę przed Karolem i że przed czasem będę mogła zacząć jeść. Żeby tak było, to odkładam kamerę, zaliczam piekarnię i w domu pokażę wam już, co udało mi się kupić.
Przyjechałem do galerii i w Żabce znalazłem coś takiego jak Pickers Cheese Triangles, czyli takie serowe trójkąciki. Niestety jest ich 230 gramów, ale jak widzicie, one są idealnie do airfryera, czyli no perfekcyjnie pod moją kategorię. Tylko że w 100 gramach mają 315 kilokalorii, więc taka paczka ma ponad 600 i to grubo. Dobra, jednak cała paczka ma 724, więc mega dużo, ale szczerze mam na nie mega ochotę, więc biorę. Najwyżej oddam, jak wylosuję takie ułatwienie na kole fortuny.
Dojechałam właśnie do domu, kupiłam wszystkie rzeczy i spójrzcie, Karola jeszcze nie ma, więc jestem pierwsza. Zabieram moją reklamówkę, idę do góry, wkładam wszystko do słoika, no i czekamy 30 minut. Mam nadzieję, że Karol przyjedzie dużo później. Dobra, wzięłam już mój słoik, przepakowuję Wszystkie rzeczy, na sam dół wciskam bake rollsy. Dobra, są tofinek, makaronik, cheeseburger, ja go wsadzę po prostu tak. Co my tutaj dalej mamy? Cukiereczki, monte. Kajzerkę musiałam niestety kupić w Biedronce, bo w piekarni już nie było żadnych okrągłych bułek. Były tylko takie albo kwadratowe, albo takie nieregularne. Mandarynka hop, tutaj mamy ponczusia. No i na sam koniec został lód, ale jego schowam do zamrażalnika, bo on zaraz tutaj popłynie. Wszystkie inne rzeczy są zapakowane już w słoiku, więc uwaga, odpalam minutnik na 30 minut.
Wróciłem już do samochodu, ogólnie udało mi się kupić wszystkie brakujące kategorie, ale stwierdziłem, że nie będę marnował czasu w galerii na nagrywanie, tylko najpierw kupię wszystko, a potem w samochodzie pokażę wam to, co mam. I uwaga, na końcu naszej listy mamy kategorię coś owocowego i stwierdziłem, że kupię malinowe brownie w Starbucksie. Taki kawałek ma 280 kilokalorii, pani to dla mnie sprawdziła, więc jeszcze raz mega dziękuję. Na górze listy jest kategoria coś z fast fooda i jedyna trójkątna rzecz, jaką udało mi się znaleźć, to niestety Burrito z KFC. Ono ma tak naprawdę cztery małe trójkątne kawałki, więc niestety, żeby zaliczyć tę kategorię, będę musiał zjeść je wszystkie. Jeśli chodzi o kategorię coś na ciepło, to wziąłem, jak widzicie, jeden kawałek margarity z Pizzy Hut i akurat tutaj da się brać te kawałki, więc super. Swoją drogą jestem w szoku, bo taki kawałek ma 309 kalorii. Myślałem, że będzie miało o wiele więcej. No i do tego te serowe trójkąciki, ale je już widzieliście, więc tak naprawdę mamy wszystko. Ale niestety jestem trochę przerażony, bo cały mój słoik ma 3884 kilokalorie. Nie dość, że mam tych kalorii mega dużo, to na dodatek Natalia jakiś czas temu dała mi znać, że jest już w domu i że leci te pół godziny, po których będzie mogła zacząć jeść beze mnie, ale wydaje mi się, że zdążę dojechać, zanim Natalia zacznie, więc no zaczniemy mniej więcej w tym samym czasie, ale wydaje mi się, że ona z okrągłymi rzeczami miała dużo łatwiej, żeby mieć mniej kalorii. Dojechałem już do domu, jak widzicie, Natalii słoik gotowy czeka, ale na szczęście się wyrobiłem. Natalia nie mogła jeszcze zacząć tego jeść, bo mogłaby to zrobić dopiero za 2 minuty i 47 sekund, więc unlucky Natix, zaczynamy razem.
Unlucky Karol, to jest dla ciebie, bo ja mam tak lightowy słoik, że ja go zjem w godzinę.
Ile kalorii?
2000, czekaj, już sprawdzam.
Nie no, nie gadaj, że masz dwójkę z przodu.
2410.
Żartujesz.
Nie, serio.
Ja mam 3800 generalnie.
Serio?
No więc widzowie, szanse w dzisiejszym odcinku nie będą równe, ale spokojnie, pamiętajcie, że co 20 minut kręcimy kołem fortuny z ułatwieniami lub utrudnieniami, ale mam nadzieję, że będę losował dzisiaj same ułatwienia, więc lecę szybko zapakować moje rzeczy do słoika i możemy zaczynać. Mój słoik, jak widzicie, też jest już gotowy, więc oficjalnie 20 minut do pierwszego losowania, czas start. Ja od razu, bez wymyślania, biorę pierwszą rzecz, która jest na samej górze, czyli tą pizzkę z Pizzy Hut. I jak widzicie, ten kawałek jest tutaj naprawdę potężny, ale no chcę go zjeść, bo on już robi się delikatnie chłodny, więc wykorzystam to, że jest jeszcze delikatnie ciepły, żeby po prostu nie musieć go podgrzewać.
Ja z kolei jedzenie zacznę sobie od cheeseburgera, który <laughs> wygląda trochę jak podeszwa, ale w smaku na pewno będzie dobry.
Co to jest za kategoria twoja?
Troszkę na ciepło.
Coś na ciepło?
Mhm.
Okej. To w sumie zaczynamy tak samo, bo ten kawałek pizzy to też jest moja kategoria coś na ciepło.
Specjalnie wziąłem margaritę, żeby miała jak najmniej kalorii.
Ej, no właśnie, czemu nie pepperoni?
Było, ale mówię nie, muszę oszczędzać kalorie, bo i tak mam ich mega dużo.
Serio? Ostatnio w ogóle byliśmy w galerii, nagrywaliśmy mojego vloga i Karol miał taką ochotę na pizzkę z Pizzy Hut. Pierwszy raz od roku chyba. Poszliśmy i okazało się, że pepperoni nie było, a teraz wziął margaritę.
Na tych mam prawie 4 koła kalorii, ja nie mogę już brać więcej.
No co ja ci powiem, Karol, trzeba było to jakoś lepiej planować. Co jest, Karol, że ty tak szybko jesz?
No nie ma czasu!
Ja dopiero zjadam tyle cheeseburgera.
Uwaga, mamy go. Pierwsza rzecz ekspresowo zjedzona, nie minęło jeszcze nawet 5 minut, a ja już mam 309 kalorii za sobą.
A ja 306.
Serio?
No.
Moje 309 to jest tak naprawdę dopiero 10% tego słoika. Ale skoro miałem teraz coś na słono, to spróbuję sobie zjeść coś słodkiego i wezmę może o ten wiśniowy trójkącik z piekarni, który kupowaliśmy na samym początku.
Ja już właśnie też kończę mojego cheeseburgera i powiem ci, Karol, że lubię takie słoiki, jak mamy zupełnie różne rzeczy.
Tak, no można sobie mieszać, nie? Raz słone, raz właśnie słodkie, tak jak u mnie teraz. Oho, uwaga, co Natix wyciągnie? Pączek?
Pączek.
Powiem wam, widzowie, że Curito, Doritosy i Toblerone nabiły w moim słoiku bardzo dużo kalorii, ale no niestety, nie było nic innego trójkątnego, żebym był w stanie w miarę szybko kupić. Tu w środku jest cała wiśnia. Nie do końca mi się, widzowie, to podoba, ale trudno, najważniejsze to jest mega małe i w tym momencie druga rzecz za mną.
W moim ponczusiu z kolei są powidła i powiem wam, że tak dawno nie jadłam takiego zwykłego, normalnego pączka. Ostatnio zazwyczaj jemy jakieś takie z kremem pistacjowym, z mango marakuja, a zapomniałam, jak smakuje taki zwykły, klasyczny pączek. Jest przepyszny.
Ty, Natalia, pamiętasz, jak w dzieciństwie smakowały te andruty?
Pamiętam, Boże, ale miałabym ochotę teraz to ugryźć od ciebie.
Kupiłem je w tym sklepie oldschoolowym.
Tak, byłeś tam?
To smakuje dokładnie tak samo jak jakieś 15 lat temu, nic się nie zmieniło.
Mój pączuś też.
Tak samo w sumie wygląda nawet. Ale uwaga!
Ej, poczekaj, to jest twoja trzecia rzecz? Co jest grane?
Dzisiaj mam mega motywację, bo wiem, że ty masz łatwiej. To w ogóle jest pierwszy słoik od dawna, w środku którego nie mamy totalnie żadnego picia, więc przyniosę sobie właśnie butelkę wody, nalewam ją do szklanki i muszę popić to wszystko, co do tej pory zjadłem. I muszę też sobie przepłukać buzię, bo mam taką mieszankę smaków, że nie pytajcie. Dobra, możemy lecieć dalej.
Dobra, ja też muszę przyspieszyć, bo jak widzę, co się dzieje u Karola, że on już nakłada sobie czwartą rzecz, to nie może tak być. Moja druga rzecz zaliczona i czas wybrać kolejną. Tym razem może będzie to kajzerka. Kajzerkę musiałam kupić w Biedronce i powiem wam, że mam wrażenie, że kajzerki to jest taki najgorszy sort bułki w Biedronce. Jakby śniadaniowe, wysokobiałkowe, są mega dobre z makiem, a to jest taka lekka skałka, bym powiedziała. Chociaż nie jest aż tak źle, jak się spodziewałam, że będzie.
Ja już w międzyczasie odkryłem sobie kawałek malinowego brownie ze Starbucksa. I uwaga, sprawdźmy, jak to będzie wchodziło. Jezu, jakie pyszne. O, wow. Widzowie, to jest jedno z lepszych ciast, jakie ostatnio jadłem. Przepyszne, bo my z Natalią z takim zwykłym samym brownie nie przepadamy. W sensie, lubię od czasu do czasu zjeść, ale dla mnie zwykłe brownie jest zbyt czekoladowe. A tutaj dzięki temu, że mamy te maliny, to to jest tak fajnie przełamane, że wchodzi jak złoto. Ej, dobra, widzowie, to jest hit, bo minęło dopiero 16 minut, a ja mam już zaliczone 4 z 11 kategorii. Co prawda nie jakieś najbardziej kaloryczne, chociaż trochę tych kalorii już zjadłem.
Wzięcie tej kajzerki teraz to był chyba najgłupszy pomysł. Ona jest taka sucha, że wypiłam już prawie całą szklankę wody.
A, fajnie. Dodatkowo się nią zapchasz. Mi się to podoba. Na szybko przyniosłem jeszcze z zamrażalnika mojego trójkątnego loda, którego chcę zjeść jeszcze przed losowaniem. Bo jak okaże się, że Natalia losuje pierwsza i wylosuje na przykład zamianę rzeczy ze mną, to nie będę mogła wtedy tego loda wziąć. Ale zimny. Uwaga! Mamy to. O, zaliczone. Idealnie się wrobiłem i jestem w szoku, że w 20 minut zaliczyłem aż 5 rzeczy. O tym, kto pierwszy będzie kręcił kołem z ułatwieniami i utrudnieniami, zadecyduje butelka, która w sumie nie wybrała nikogo, więc kręcę jeszcze raz. Uwaga! No serio. Dobra, do 3 razy sztuka. No to jest jakiś mem.
Dobra, może ja zakręcę.
Dobra, zakręć ty, no. Nie, no to czekaj, bo to będzie... Właśnie, musi lecieć sama. To bardziej chyba ty.
Bardziej ja, no.
Chcesz kręcić?
Mogę kręcić.
Dobra, to kręć, bo inaczej nigdy tego nie wylosujemy. W takim razie Natalia zakręciła już kołem i do następnego losowania możesz jeść tylko kategorie, których ja już nie mam.
Na pewno nie masz kategorii coś na ciepło, bo jedliśmy ją razem. Na pewno nie masz też czegoś z zamrażalnika.
Tak, bo zjadłem loda. Zjadłem też rzecz na wagę. Zjadłem też rzecz z piekarni.
Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Rzecz na wagę. Z piekarni ja też już zjadłam. I jeszcze jedna kategoria. Ten rogalik taki trójkątny.
Nie, to było z piekarni. Coś owocowego, Starbucks.
Okej, coś owocowego, mandarynka.
To co, my zjedliśmy 3 takie same kategorie?
Nie, Karol, zjedliśmy dwie takie same.
Okej, czyli ty możesz 3 zjeść teraz w te 20 minut.
Tak, mogę zjeść trzy i patrz, co mam.
No.
Poznajesz?
Mieliśmy je w tym roku.
Mieliśmy, no.
Dobra, stwierdziłem, że wezmę sobie tym razem moje kurito, które jest podzielone na 4 kawałki. Uwaga, próba smaku tego kurito. Ej, w sumie dobre, ale mam wrażenie, że jest jakieś takie mało wypełnione. Nie będę ukrywał, odpowiada mi to w tym odcinku, więc być może ma ono nawet trochę mniej kalorii niż było w tej tabeli z wartościami odżywczymi.
Dwa moje cukiereczki zjedzone, więc czas na ostatni trzeci. One w środku mają takie chrupiące kuleczki. Zaliczone, teraz czas na mandarynkę.
Mi zostały już tylko 2 kawałki kurito, ale powiem wam, że ja mam dzisiaj takie ssanie, że to jest jakiś hit. Szczerze, Natix, ja dalej nie czuję się najedzony. Zjadłem już tyle rzeczy, a czuję, że mam jeszcze sporo miejsca.
Ja jadłam śniadanie o 8:00.
No ja jadłem o 10, ale jedną bułkę i nic poza tym nie jadłem dzisiaj, więc naprawdę widzowie jest szansa, że ja w siebie to wszystko wcisnę. I nawet kurito mi dzisiaj smakuje, czajcie?
Jaką kategorię jesz, Karol?
Coś fast fooda, aha. No właśnie, przecież Natalia ma utrudnienie, że może jeść tylko te same kategorie, których ja już nie mam. Ale na tym etapie to nie jest jeszcze jakieś mega duże utrudnienie, więc nawet nie będę brał tego pod uwagę. Uwaga. Mamy to. Kolejna rzecz zaliczona.
Jezu, widzowie, trafiła mi się tak kwaśna mandarynka, że aż mi język szczypie. No bo jakbym cytryny jadła.
Serio?
Mhm.
Są takie mandarynki?
No, dawno już takiej nie jadłam, bo ja ostatnio kupuję mandarynki w Biedronce i one są zawsze słodkie, a ta jest taki kwasior, że aż wykręca.
Na przełamanie smaku chciałem teraz, widzowie, zjeść tego turka, ale kurde, wiecie co, on leżał tyle poza lodówką, że jest już ciepły, więc zanim go zjem, to trochę go schłodzę w lodówce. A póki co pójdę chyba za ciosem i spróbuję zjeść te Doritosy.
Dziękuję, Karol, bardzo, że zjadłeś to kurito, bo dzięki temu ja mogę zjeść makaronika.
Serio masz z fast fooda makaronika?
Mhm.
To ja się nie dziwię, że ty masz 2000 kalorii, jak ty masz makaronika z fast fooda.
Trzeba było kombinować, o to chodziło w tym filmie.
Ja nie miałem za dużego wyboru, bo trójkątnych rzeczy w fast foodach prawie nie ma.
W sumie chyba ciężko.
No ciężko, no.
Serio, byłem w KFC, zobaczyłem, to mówię biorę. Ale sprawdźmy, ile w paczce będzie tych Doritosów. Ups, jeden na skarpetce. Dobra, tam 3 sekundy nie leżał.
Ja poszłam po mojego loda Barbie. Uwaga, robię tylko unboxing tutaj.
Nie no, jaki śmieszny.
Jaki okrągły, co?
Ty miałeś mega łatwo z tymi okrągłymi rzeczami.
Ej, wygląda, jakby był spleśniały.
No, do kiedy ma termin?
2K26.
Może lepiej go nie jest, Natalia.
Zaryzykuję chyba.
Oho, czas na kolejne kręcenie, tym razem moje. Zanim zakręcę kołem, to spójrzcie jeszcze na tego loda. Widzicie, jak on wygląda?
On ma normalnie na sobie jakby taką pleśń, jest normalnie szary i ja przejrzałam kilka TikToków i na żadnym czegoś takiego nie ma. Tutaj jest porównanie.
No nie, dobra, ewidentnie coś tu jest nie tak. Mimo tego, że był w terminie, to jak widzicie...
No wygląda mocno dziwnie.
No, wygląda podejrzanie. Lepiej tego nie jedz.
Tylko co teraz zrobimy, bo ja nie mam drugiego takiego loda ani no innego, którego mogłabym zjeść.
Nie mamy w zamrażalniku.
Okrągłych? Raczej nie.
To może zróbmy tak, że odkładasz jego, a ja odkładam podobną kalorycznie rzecz i mamy jakby to samo.
No dobra, to zróbmy tak.
W takim razie w moim słoiku rzecz, która jest najbliżej tych 100 ilu 90 kalorii, no to jest moja bułka, która ma 220 i ja muszę natychmiast odłożyć ją.
Dwóch. Dobra.
W takim razie moja bułka wykreślona, Natalii, lód Barbie też, więc mamy po prostu po jednej kategorii mniej.
Czy ty widzisz, że zostały mi już tylko 4 rzeczy?
Co?
No!
A dobra, na szczęście masz bake rollsy, które mają 654 kilokalorii, ale o i tak widzowie będzie ciężko. W takim razie zakręciłem już kołem i błagam, oby było jakieś ułatwienie. Nie, super widzowie, jakbym miał za łatwo, to teraz jeszcze nie mogę używać rąk do jedzenia. Dobra widzowie, skoro nie mogę używać rąk, to biorę się za jedzenie bez ich używania, ale oglądamy, nie oceniamy, tak? Tak się umówmy.
Ty, jakoś ci to poszło, Karol. Poza tym, że masz okruszki nawet na nosie, to jest okej.
Nie da się inaczej.
Ja w ogóle w kuchni podgrzewam sobie w airfryerze moje chicken popsy, a w międzyczasie podjadałam swoje bake rollsy, bo już je mogę jeść. Jestem mega ciekawa, jak sobie poradzisz z tymi okruszkami.
Bardzo łatwo, trzeba odpalić tryb odkurzacza i uwaga.
Jakbyś nigdy jedzenia nie widział.
No chyba już zaliczone.
Teraz już zaliczone. Idę właśnie zobaczyć do airfryera, jak moje chicken popsy.
Mogę się napić używając rąk?
No, tam było o jedzeniu chyba, tak?
Mhm. Znaczy nie mogę używać do jedzenia, ale do picia mogę.
No tak.
Ty widzowie, jestem w szoku. Przez to, że musieliśmy wykreślić tą moją bułkę wysokobiałkową, to jak widzicie zostały mi już tylko 3 rzeczy do zjedzenia. Co prawda te serowe trójkąty z airfryera mają mega dużo kalorii, ale... A, chciałem powiedzieć, że reszta nie ma wcale tak dużo, ale nie, no jednak Toblerone ma 528 i o dziwo ten ser turek jest najmniej kaloryczny, ma 360.
Mi też zostały 3 rzeczy, ale chyba za mocno sobie podgrzewam te chicken popsy, bo aż palą normalnie.
A skąd ty je masz?
Burger Kinga.
A, w Burger Kingu takie mają?
Aha. Dobra, czas na ostatni. Zaliczony. Lecimy z kolejną rzeczą, bo widzę, że Karol tam sobie już w tle odpakowuje czekoladę, a nie chcę, żeby ze mną wygrał.
Nie było łatwo, ale udało mi się wyjąć to Toblerone z folii i zastanawiam się teraz, jak ja mam to zjeść. No bo oczywiście nadal niestety nie mogę używać rąk. No chyba musimy zrobić tak samo jak wcześniej, czyli... O! Szczerze to nie wiem, czy tego nie będzie się jadło wygodniej niż tych Doritosów. Przez to, że ta czekolada jest delikatnie rozpuszczona, nie jest ona aż tak twarda i fajnie te kawałki się odrywają, więc w sumie teraz nie jest to jakieś duże utrudnienie.
O, to jest dobre. Ty, ja dalej widzowie nie jestem najedzony, czajcie? Zjadłem już tyle. Staram się jeść to na timelapse, żebyście widzieli, że nie oszukuję czy coś, bo ja sam jestem w szoku, że po tym wszystkim nadal mam miejsce. Ups, trochę się oplułem.
Ja sobie jadłam trochę bake rollsów, ale zostało 4 minuty do kolejnego losowania, więc stwierdziłam, że muszę pozbyć się małych rzeczy w razie gdyby Karol... A nie, teraz ja losuję.
No, teraz ty losujesz.
A to luzik, bo chciałam powiedzieć, że w razie gdyby Karol wylosował jakąś zamianę rzeczy, żeby nie mógł wziąć najmniejszych, ale teraz to już jestem spokojna.
O Jezu, ale bym to zjadł.
<laughs> Ty to lubisz mega, nie?
Lubię, no. I szczerze, nawet teraz mam na to ochotę, ja nie wiem. Dzisiaj mam taki dzień, że szok.
Co ci się dzisiaj stało?
Nie wiem, jakoś mi się chyba rozszerzył żołądek, nie wiem o co chodzi.
Tofinek skończony.
Już?
Pusty talerz.
Ja wydaję walczę z tym moim Toblerone, jeszcze jak wyjdzie trochę go zostało. Ale jemy twardo, bardzo dobre, ja w ogóle to lubię. Ale powoli, powoli zaczynam czuć, że trochę już zjadłem. W tym momencie to poczułem.
Wow.
O Jezu, jak już zasłodziłem. Czekajcie, muszę popić. Dzisiaj bieżnie rozstawiamy wieczorem.
Mhm.
Trzeba będzie to spalić.
Ale ja aż tak dużo nie zjem.
No tak, jak ty masz 2400 kalorii, to dużo nie zjesz, ale...
2200 bez loda.
2200 bez... O, następnym razem, widzowie, trzeba jakoś lepiej wyrównać zasady. Chociaż z drugiej strony...
Oho.
Oho. Często mówicie, że Natalia nie ma szans ze mną, no bo wiadomo, że jestem facetem i jem trochę więcej, więc dzisiaj Natix masz dzień dziecka, ale dobra, kręć kołem. W takim razie uwaga, Natalia zakręciła kołem i znając życie będzie mogła coś odłożyć. No dobra, aż takiego farta w tym odcinku, Natalia, nie masz, bo musisz zjeść jedną całą rzecz. Ty, to w sumie masz przypał, bo bake rollsy masz już otwarte. Aha, dobra, ty masz jeszcze tam w słoiku
Monte, widziałeś kiedyś coś takiego?
Monte z cukierkami?
Tak, ale widzisz, jakie jest malutkie?
No widzę, niestety widzowie, wystarczy, że Natalia zje to Monte, żeby mieć już jakby to zaliczone.
Myślisz, że jest biało-czarne w środku?
Nie wiem.
Tak.
Jest?
No, ale dziwne to będzie chyba trochę.
Kurde, widzowie, zastanawiam się, co teraz robić, bo generalnie Natalia ma jeszcze 19,5 minuty na zjedzenie tego Monte i resztki tych bake rollsów, których no w sumie trochę jeszcze jest. Jak smakuje? Jak normalne Monte?
Mhm, ale moim zdaniem te cukiereczki nie pasują.
No właśnie jakieś dziwne połączenie, tak szczerze.
Bo Monte jest orzechowe, a te cukiereczki smakują jak drażetki, więc mega dziwne, plus to Monte się zrobiło już ciepłe.
A, okej. Nie wiem, czy jest opcja, żeby w te 20 minut Natalia nie dała rady tego odcinka wygrać, ale w razie czego ja będę dalej walczył. Jem do końca już moje Toblerone.
Kończę Monte! Zjedzone.
Natalia zjadła Monte, ja zjadłem Toblerone. Więc zostały mi dwie ostatnie rzeczy. Jedna z nich to ten ser turek naturalny, a druga to te serowe trójkąciki, których jest mega dużo, więc no, będzie ciężko to wygrać, ale i tak będzie bliżej niż się spodziewałem.
Ja już sobie wysypałam wszystko, co miałam w paczce i powiem wam, że nie ma tego za wiele. Jeszcze zdążyłam zjeść w międzyczasie, jak Karol wam tam pokazywał te serki, czy co to tam było.
Nie ma tego za wiele, Natalia? To nadal jest cały mały talerzyk. Ty już to jesz nie wiem ile, z pół godziny chyba, a tego jeszcze jest sporo.
Ale same okruszki już zostały.
To niezłe okruszki, powiem ci, Jeszcze jest parę ładnych gramów tego, ale ja właśnie otwieram mój ser i proszę bardzo, na dzień dobry taka ciekawostka. Czaisz, Natalia, że im bliżej końca ważności, tym coraz bardziej dojrzały robi się ten ser?
To w sumie trochę logiczne.
No w sumie trochę logiczne, ale tak. Miesiąc przed jest twarożkowy i konsystencja elastyczna, potem jest śmietankowy mleczny i konsystencja kremowa, a już najbliżej końca ważności smak jest wyrazisty dojrzały, a konsystencja delikatnie rozpływająca się. Ja już, widzowie, dokopałem się do mojego sera, tak to wygląda. Kurde, powiem wam, że jest całkiem potężny, ale smakował pewnie jeszcze lepiej, gdybym wiedział, że mam szansę na wygraną, ale patrząc na to, co się dzieje na Natalii talerzu, no to chyba jedzenie tego w całości nie ma już sensu.
Karol, ty się możesz od razu poddać.
Już?
Mhm.
Ajajaj, widzowie, kurde, boli mnie to trochę, bo mimo tego, że miałeś o wiele mniej kaloryczny słoik, to ja tak przycisnąłem, że serio, prawie cię dogoniłem.
Wiesz, jak ja się stresowałam, że ty wygrasz?
Kurde, Natix, to by została jedna ostatnia rzecz, ja w tym czasie mam tylko jedną rzecz więcej.
Mhm.
Gdybym wziął coś mniej kalorycznego, znalazł po prostu coś mniejszego, to mógłbym to sobą wygrać.
Wiem, niestety.
Ale niestety, widzowie, trochę mi zabrakło. Natalii zostały już ostatnie resztki. Oho, i uwaga.
Zasuszę się.
Ja w ogóle nie lubię bake rollsów, tak szczerze.
To mega sucha.
No, mega suche są. No niestety, widzowie, Natix ma już pusty talerz, pusty słoik, więc
Wygrywa, bo ma też pustą buzię.
niestety nie udało się dotrwać do kolejnego losowania, więc na tym oficjalnie przegrywam. Natalia miała chyba trochę łatwiejszy kształt, gdzie miała większy wybór swoich rzeczy. Gdybym ja miał coś kwadratowego, to może byłoby bardziej to wyrównane, ale niestety wylosowałem trójkąt, więc musiałem radzić sobie jakoś z trójkątnymi rzeczami. Tak czy inaczej ja przegrałem, ale wy za to wytrwaliście do końca tego filmu i dzięki temu wygraliście wstęp do naszej zamkniętej grupy, do której możecie dołączyć, skanując ten oto kod QR. Nie martwcie się, to nie jest nic złego. Jeśli macie Instagrama, to koniecznie zeskanujcie ten kodzik albo kliknijcie w link w opisie na samym dole. A my póki co na tym kończymy. Było blisko, ale niestety się nie udało i w ogóle Natalia to był chyba jeden z szybszych słoików w historii całej tej serii.
No.
Tak czy inaczej na tym kończymy. Dzięki, że byliście, trzymajcie się i nara!